WrestlePalooza, olbrzymie show W W E, które będzie początkiem jeszcze większej współpracy pomiędzy federacją i organizacją E S P N. W W E promując to show, mam wrażenie, że zbliża się do pozycji WrestleMania, choć też z biznesowego punktu widzenia nie ma co się dziwić. Jednak z naszego punktu widzenia może być to wielkie wrestlingowe show okraszone naprawdę świetnie zapowiadającą się kartą, bądź jedna z tych gal, która zapowiada się na wielkie wydarzenie, a ostatecznie jest galą całkowicie do pominięcia. Miejmy nadzieję, że w przypadku tego show będziemy zadowoleni, ponieważ jak już wspominaliśmy, jest na co czekać. Powrót do ringu A J Lee po ponad dekadzie, walka o zwakowane mistrzostwo świata kobiet między dwoma fantastycznymi wrestlerkami, powrót The Usos jako tag teamu do ringu, Cody stanie do obrony złota W W E, które odebrał Cenie, a jeśli mowa o Cenie, to ten zmierzy się z nikim innym jak z bestią Brockiem Lesnarem. Na papierze to show zapowiada się naprawdę fantastycznie, jest na co czekać, starcia pod względem wrestlingowym prezentują się dobrze. Pytanie tylko, czy fakt tego, jak W W E to show promuje, nie przyćmi tego właśnie wrestlingowego aspektu, bo wiecie, samo show stawiane na pozycji WrestleMania to jedno, jednak Hunter, który na prawo i lewo zaczyna mówić, że spodziewajcie się widowiska, spodziewajcie się niespodzianek, spodziewajcie się świetnej zabawy, a E S P N to dostarczy, to już zupełnie co innego. A jeśli show ostatecznie nie dorówna oczekiwaniom, to te same osoby będą obwiniać nas, ponieważ to my z jakiegoś powodu oczekujemy stanowczo za wiele, prawda? Tak więc co W W E może, czy nawet powinno dostarczyć nam podczas historycznego WrestlePalooza? Jakieś szokujące wyniki, jakieś szokujące momenty, czy może jakieś wielkie niespodzianki, o których wspominał Hunter? A może powinni się skupić na dostarczeniu po prostu dobrego wrestlingowego show? Wydaje mi się, że z tego bylibyśmy chyba najbardziej zadowoleni. Uprzedzam, że w tym filmie będzie kilka mocnych fantasy bookingów, które mają praktycznie zerowe szanse na ziszczenie się, ale kto nam zabroni pomarzyć, prawda? Tak więc, panie i panowie, zakładajcie foliowe czapeczki. Ja nazywam się Seth Donald z What is Wrestling, to dziewięć rzeczy, które mogą czy nawet powinny wydarzyć się podczas gali W W E WrestlePalooza dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przypominam, panie i panowie, że gala W W E WrestlePalooza rozpocznie się o pierwszej w nocy z soboty na niedzielę i będzie dostępna dla wszystkich subskrybentów Netflixa. Dodatkowo A E W All Out rozpocznie się kilka godzin wcześniej, w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej, więc czeka nas noc ze sporą dawką wrestlingu. Z naszej strony o dziewiętnastej zero zero rozpocznie się tuż przed galą WrestlePalooza, a o pierwszej rozpoczniemy wspólne oglądanie. John Cena i Brock Lesnar dają po prostu dobre show. Na moment nagrywania tego filmu mamy dziwne informacje na temat tego, gdzie ta walka znajdzie się w karcie. Kilka dni temu było, że będzie main eventować, a teraz Pat McAfee i samo E S P N twierdzą, że ta walka rozpocznie to show. Nieważne w sumie gdzie i jak, ważne, co się będzie działo podczas samej walki. W wykonaniu tej dwójki widzieliśmy tak naprawdę prawie wszystko. Był Extreme Rules match, gdzie wygrał Cena, był też wielki, słynny squash w wykonaniu Lesnara podczas SummerSlam. I prawda jest taka, że ciężko postawić tutaj na coś konkretnego. Czy będzie to pełnoprawne starcie, czy może będzie to coś podobnego do Cena Rhodes z tegorocznego SummerSlam, czy może dostaniemy jednostronne starcie w wykonaniu Lesnara, jednak Terminator John pod koniec wykona kilka razy A A i po prostu wygra. Jedna rzecz jest tutaj nie tyle co pewna, co po prostu potrzebna. Jest to oczywiście wygrana Johna Ceny.
Ciężko byłoby sobie wyobrazić jego porażkę tutaj podczas kolejnego show, pojawia się jak gdyby nigdy nic i ej, idziemy po kogoś innego. Cena tutaj wygrywa, co po prostu pokazuje jego pozycję i daje chyba trochę większe pole do popisu, jeśli chodzi o jego trzy ostatnie już walki. Nie wiemy też, czy powrót Lesnara jest stałym punktem, czy raczej jednostrzałowcem do walki z Ceną, ale wygrana jemu tutaj akurat ani trochę nie jest potrzebna. Oby to wszystko miało ręce i nogi i federacja po prostu nie kombinowała za bardzo. Cena wygrywa i idzie na kogoś innego podczas swoich ostatnich pięciu potwierdzonych już występów. A skoro mowa o potencjalnym przeciwniku, pojawienie się kolejnego przeciwnika Johna. Wydaje mi się, że podczas tego show możemy dostać powtórkę tego, co widzieliśmy pod koniec SummerSlam. John wygrywa walkę, Michael Cole na komentatorce daje emocjonalne przemówienie i boom, theme song kogoś, kto wprost idzie po walkę z Ceną. Sam Hunter powiedział, że czekają nas niespodzianki i takie tam, więc kto wie, może to jest jedna z nich. No i pytanie powstaje w takim razie, kto to może być, skoro Cena właśnie ubił bestię w postaci Brocka Lesnara? Wyżej od niego mogą być takie osoby jak The Rock czy Roman Reigns, ale obaj raczej mają po prostu inne rzeczy teraz. Więc ja to skontruję, że wcale nie musi to być ktoś ponad Brocka czy coś takiego, wystarczy, że to będzie osoba, która po prostu wraz z Ceną będzie dobrze wyglądała i moje pieniądze poszłyby na nikogo innego, jak na Gunthera. W sieci pojawiły się informacje, że Gunther miałby powrócić do W W E już wkrótce po chwilowej przerwie i wydaje się, że zderzenie się z Ceną nie brzmi wcale źle. Cena stawiający biznes fanów ponad wszystko kontra Gunther, który uważa ring za coś świętego i ma w sumie gdzieś fanów. Zderzenie się dwóch takich ideologii, dwóch perspektyw mogłoby wyglądać całkiem dobrze i pod względem wrestlingu nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że Gunther z Ceną mogliby zatańczyć lepiej niż Cena z Lesnarem, pod względem e, czysto wrestlingowym oczywiście, bo Lesnar to najzwyczajniej w świecie wielka siła, eksplozja, dzikość i tak dalej. Gunther i Cena mogliby się zmierzyć, nie wiem, na Crown Jewel w Australii, na wielkim stadionie i dałoby się z tego pewnie ukręcić jakąś fajną historię. Możecie zresztą dać znać w komentarzach, gdyby do takiego momentu doszło, to kto według was mógłby stanąć przeciwko właśnie Cenie. Zmiany w dywizji kobiet SmackDown. Na moment nagrywania tego filmu sytuacja związana z tytułem W W E kobiet jest dość skomplikowana, ponieważ nie odbyła się jeszcze SmackDown. Jednak poruszymy ten temat z tego powodu, że W W E Shop leaknął koszulkę kolekcjonerską, gdzie wprost widzimy, że na tym show zobaczymy Tiffany Stratton kontra Jade Cargill kontra Nia Jax, co po prostu ma sens, patrząc na wydarzenie z ostatnich odcinków SmackDown. Nie wiemy, co dalej z Tiffany, która została wycofana z walki na N X T, ale zakładamy, że sytuacja jest pozytywna i do walki na P L E po prostu dojdzie potencjalnie. I tutaj powiem szczerze, że chciałbym, aby W W E po prostu zrobiło coś nowego, cokolwiek świeżego dla tej dywizji. Czy to kwestia zdobycia złota przez Jade, czy przez Jax, sam nie wiem, ale panowanie Tiffany jest po prostu źle rozegrane, W W E to wszystko w dupie i przy tym złocie nie dzieje się absolutnie nic. Jeśli teraz Tiffany po prostu broni, czy coś takiego i wrócimy do tego, co widzieliśmy przez długie miesiące, to po co w ogóle jest ta walka w takim razie? Tylko po to, aby dać trochę więcej osób ze SmackDown, aby ludzie nie narzekali, że Raw kolejny raz dominuje P L E? Szkoda jest mi pań w tej sytuacji, bo to nawet nie chodzi o to, że coś z nimi nie tak, czy coś, nie wiem, czy coś takiego. W W E ma po prostu wywalone. Nia nową mistrzynią, choć też wiem, że Ludziom się to nie spodoba, Jade nową mistrzynią, czy nie wiem, powrót Bianki, jakieś zakończenie czy coś. Nie, nie, nie powiem tutaj o jej heel turnie, spokojnie. Cokolwiek, po prostu cokolwiek zróbcie z tą dywizją i z tym tytułem i z tym panowaniem, bo to już nawet nie jest przykre, jest to po prostu w sobie żałosne. Szybka notatka, dosłownie już chwilę przed publikacją, podczas ostatniego SmackDown dostaliśmy informację o tym, że panie zmierzą się ze sobą na następnym SmackDown, nie na P L E. Są informacje o tym, że W W E po prostu logistycznie nie chciało tej walki wpychać, ale najwyraźniej plany początkowe zakładały, że panie zderzą się na WrestlePalooza, ale wiecie, pięć walk czy tam sześć walk to za dużo. Więc o ile to się nie tyczy czysto WrestlePalooza, to wydaje mi się, że nadal cały ten punkt może spokojnie dotyczyć tego, co się będzie działo po prostu na SmackDown za tydzień. Zmiany w postaci Jeya Uso. Pozostajemy przy potencjalnych zmianach i czas powiedzieć sobie o Jeyu Uso. Ostatnie tygodnie okraszone są lekkimi zmianami w jego postaci, porównując do tego, co widzieliśmy w ciągu ostatnich miesięcy. Segment, gdzie to Roman powiedział Jeyowi, aby ten skupił się na sobie, aby skupił się na rodzinie i po prostu olał wszystkich pozostałych, miał chyba większe znaczenie, niż na początku zakładaliśmy. Jey przestał być tym podręcznikowym babyface'em i o ile nadal jest wielkim babyface'em, to widać, że są rzeczy, na które on po prostu już nie ma ochoty. Jego wymiany z L A Knightem, czy jego komentarze w stronę własnego brata Jimmy'ego to podkreślają idealnie. Podczas ostatniego Raw rozmawiał z kimś przez telefon i chciał spytać o radę, doradzić się i w ogóle. Obstawiam, że był to Roman Reigns i po prostu idziemy w storyline, gdzie Jey po prostu sięga za daleko, czy coś takiego. Nawet Jimmy powiedział mu wprost, żeby ten przestał mu rozkazywać, przestał go ustawiać, bo nie ma on wokół szyi Ula Fala. Kiedyś Solo poddał się chęci przejęcia władzy w rodzinie, a co jeśli wielkim finiszem tego programu jest właśnie to samo w wykonaniu Jeya? Więc przechodząc do walki na WrestlePalooza, gdzie to Jey i Jimmy zmierzą się z Bron i Sonem, to wydaje mi się, że idealnym miejscem, aby to jeszcze bardziej pokazać, jest właśnie ta walka. Tak, dopiero co bracia wrócili do siebie, ale tak naprawdę nie jest to wielce, wielce potrzebne. Jey w walce mógłby się zacząć zachowywać jak Roman Reigns, trochę jak Tribal Chief, rządzić się Jimmym i tak dalej, i to powinno doprowadzić do ich porażki, do jakiegoś nieporozumienia, aby dodać oliwy do ognia całemu temu programowi. Jeyowi może to pokazać, że powinien polegać tylko na sobie, bo nawet z bratem mu za bardzo nie wychodzi, a Breakker i Bronson również zyskają na tym, że pokonają The Usos. Pchnie to ich pozycję, pchnie to zmianę Jeya Uso, kwestia jest tylko tego, gdzie to wszystko idzie dla Jimmy'ego i co dadzą mu w przyszłości. Warto też zauważyć, że zmiany w postaci Jeya wcale nie muszą oznaczać heel turn. Po prostu wprowadzenie szarej strefy jego postaci, chęć zrobienia czegoś więcej, chęć bycia kimś więcej, ale to nie oznacza, że musi sięgnąć po powiedzmy ciemną stronę mocy. Zamieszanie w walce o tytuł Mistrzyni Świata. Sytuacja wokół złota Mistrzyni Świata jest w o wiele lepszej pozycji niż tytuł kobiet W W E, pomimo tego, że tak naprawdę nie mamy teraz mistrzyni. Jednak gwiazdy, storyline i potencjał jest po prostu lepszy niż po stronie SmackDown i jest to w sumie przykre. Jedna rzecz, która sprawia, że ten tytuł jest jedną wielką niewiadomą, to fakt, że przed nami gala Crown Jewel w Australii, czyli na ziemi Ripley, i gdyby tego było mało, show odbędzie się dosłownie w jej urodziny. Jestem przekonany, że będzie ona mistrzynią pod koniec tego show. Dość logicznym rozwiązaniem byłaby walka Iyo Sky kontra Rhea Ripley, pomimo tego, że Już to kilka razy widzieliśmy. Federacja mogłaby opowiedzieć historię kompletnie niepewnej siebie Ripley, ponieważ w swojej historii w N X T, na Raw i tak dalej nie była w stanie nigdy pokonać czysto Iyo Sky. Iyo jako mistrzyni wchodzi na Crown Jewel kontra Ripley, która jest u siebie, otoczona swoją rodziną, jednak niepewna tego, czy może wreszcie ubić Iyo. Dodałoby to czegoś nowego, czegoś ciekawego jej postaci, postaci, która zawsze jest pewna siebie i tak dalej. Z drugiej strony mamy Stephanie Vaquer, która również mogłaby otrzymać złoto i zmierzyć się z Ripley w najbliższym czasie. Coś mi się wydaje, że raczej nikt z nas by nie narzekał na takie starcie. Asuka jest tutaj również niewiadomą, ponieważ sugerują nam problemy na linii właśnie Asuka i Iyo, więc jej heel turn tutaj również miałby jak najbardziej sens i dałby podłoże do Iyo kontra Asuka i to w takim wydaniu. Nie możemy też zapomnieć o Nikki Belli, która jest wciągnięta w to wszystko i kto wie, czy też tutaj nie odegra jakiejś roli. Jest również biedna Kairi, która non-stop jest dosłownie torturowana przez Asukę na każdym Raw. Wyobraźcie tutaj, że podczas walki pojawia się Asuka, aby pomóc Iyo przychodzi Ripley, która ma problem z Asuką, Kairi się w to wszystko wmiesza, Nikki się w to wszystko wmiesza i mamy jeden wielki młyn, który również mógłby się przerodzić w walkę o tytuł w przyszłości jako starcie wieloosobowe czy coś takiego. I na tym polega w sumie magia tej walki. Wygrana czysta i jednej i drugiej, czyli Iyo i Stephanie jest dobra, heel turn Asuki jest dobry, wielkie zamieszanie jest moim zdaniem czymś, co może dać nam kawał dobrej historii na najbliższe miesiące na Raw. I teraz porównajmy to z tym, co się dzieje na SmackDown i walką Tiffany, Jade i Jax. To jest po prostu smutne. W W E musi się postarać, aby tę walkę w ogóle jakoś zepsuć moim zdaniem, chociaż <laughs> okej, może nie powinienem tak mówić, bo wszyscy wiemy, że oni jeśli chcą, to potrafią. A po więcej wszystkiego, co związane z wrestlingiem, jak newsy, omówienia czy transmisje na żywo, serdecznie zapraszam was do subskrypcji naszego kanału. Was to zupełnie nic nie kosztuje, to tylko jeden przycisk, a dla nas jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Dziękuję wam bardzo. A jeśli wam się ten film podoba, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. A J Lee poddaje Becky Lynch. Przechodząc do gali WrestlePalooza, wydaje mi się, że dość łatwą rzeczą do obstawienia jest wygrana C M Punka i A J Lee w ich Mixed Tag Team meczu. A J wraca do W W E po ponad dekadzie i potrzebuje czegoś, co po prostu daje jej coś więcej niż tylko stoję u boku swojego męża. Nie żeby to było coś złego, ale fajnie, gdyby ten program nie rozciągnął się na kolejne miesiące. A patrząc na program C M Punka i Rollinsa wiemy, że to się może rozciągnąć nie na miesiące, a na lata. Tym czymś, co mogłoby pokazać A J z innej strony, jest oczywiście po prostu walka o mistrzostwo interkontynentalne z Becky Lynch za czy to za trzy tygodnie na Crown Jewel, czy za dłuższy czas na Survivor Series. Becky obecnie jako heel spokojnie może zjeść pinfall tylko po to, aby podbudować potencjalny solowy już program właśnie z A J Lee. Dodatkowo, jeśli damy A J poddać Becky, to będzie to jeszcze lepiej. Jej słynna dźwignia Black Widow spokojnie może być koronnym momentem tej walki, jak nie całego show, i da to po prostu dobry start im ich solowej rywalizacji. Dostaniemy dobry program o tytuł midcardowy i tak naprawdę więcej tutaj ciężko wymagać. Co do Punka i Rollinsa, szczerze nie wiem, gdzie to mogłoby wszystko zmierzać. Wątpię, aby Punk za chwilę miał tak po prostu walczyć z Rollinsem solowo o złoto, ale też dziwnym byłoby, gdyby po takiej wygranej A J poszła na tytuł, a Punk już w sumie nie. Tutaj też jest może kwestia wplątania w to wszystko reszty The Vision i może jakiś początek podbudowy pod Wargames z ich udziałem, czy coś takiego, ale wydaje mi się, że to nie jest najważniejsze. Najważniejsze, aby A J i Becky zapoczątkowały swoją solową rywalizację. Drew McIntyre pokonuje Cody'ego Rhodesa. I przechodzimy, panie i panowie, do naprawdę bardzo mocnych fantasy bookingów i bardzo mocnych rzeczy typu e, mamy prawie zerowe szanse na to, że to się wydarzy, ale pogadajmy o tym. Drew McIntyre kontra Cody Rhodes o tytuł W W E na WrestlePalooza to jednak z tych walk, która jest i tak naprawdę tyle. Cody potrzebował trochę wolnego i to zrozumiałe, patrząc na nagranie filmu, ilość występów przed SummerSlam, czy to, że urodziło mu się drugie dziecko. Jej! Skoro W W E i E S P N chcą, aby ta gala miała w sobie taki, wiecie, wielce spory moment, to wydaje mi się, że wygrana Drew takim momentem mogłaby spokojnie być. Nie jest on teraz na nie wiadomo jakiej pozycji, ale nadal fani są nim zainteresowani. Wiemy, że może stanąć na samym szczycie i dobrze się prezentować. W sumie nawet powiedziałbym, że jego wygrana może nie byłaby tym wielkim momentem, ale przegrana Cody'ego już by była. Teraz ciężko sobie wyobrazić normalną porażkę Rhodesa bez podbudowy dwuletniej historii pod WrestleMania z włączeniem się The Rocka i reszty Bloodline czy coś takiego. Dlatego też moglibyśmy się pozbyć tego momentu, zanim on się rozpocznie. Dajmy złoto Drew, który na to zasługuje, dostaniemy mistrza, który jest bardziej elastyczny, jeśli chodzi o programy W W E i co lepsze, może to dać Cody'emu pole do rozwoju postaci w którąś ze stron. A nie tylko babyface mówiący o tym, jakie to miasto, w którym się obecnie znajduje, jest świetne, czy to, że robi to wszystko ku pamięci swojego ojca. Nie ma nic złego w tych rzeczach, to jest nawet bardzo emocjonalna sprawa, tylko gorzej jak mówi to, co każde promo i robi się to monotonne. Cody w tym, co robi, jest po prostu świetny, ale ponownie zamykamy złoto W W E za szklaną ścianą, której rozbić się praktycznie nie da. Dajmy to złoto Drew i dajmy sobie po prostu więcej możliwości. Prawda jednak jest taka, że sam o tym mówiąc teraz, sam przedstawiając jakieś potencjalne logiczne rozwiązania, nie za bardzo w to wszystko wierzę. I to moim zdaniem jest właśnie problem, którym jest Cody Rhodes jako mistrz W W E. Sam Cody nie jest zły, ale jego panowanie jako mistrz, które jest zamknięte za nie możemy go pokonać bez wielkiej historii, jest już problemem. Randy Orton przechodzi heel turn. I pozostajemy, niestety bądź stety, w krainie fantasy bookingów i czas powiedzieć o czymś, o czym tak naprawdę wiele osób marzy od dłuższego czasu. Heel Orton kontra Face Cody. Ciężko byłoby sobie wyobrazić logiczne wytłumaczenie tego, że Orton nagle atakuje, nie wiem, Cody'ego podczas WrestlePalooza i przychodzi właśnie heel turn. Szczególnie, że przed chwilą Orton przegrał walkę z Drew, więc chyba powinien pomagać Cody'emu, ale to właśnie dlatego. Dlatego, że nie da się tutaj znaleźć coś takiego, wiecie, konkretnie logicznego, co to wszystko łączy w całość, sprawia, że W W E może zdecydować się na jakieś dziwne kroki. Kto wie, może Orton chce zemścić się na Drew i doprowadza do porażki Cody'ego i pod koniec go atakuje, czy coś takiego? Byłoby to wielkie wydarzenie, które na sto procent wyróżniłoby WrestlePalooza na jakiś czas, ponieważ to heel Orton to, to coś, co przykułoby uwagę wielu ludzi. Sam nie do końca potrafię wyjaśnić, jak dokładnie bym to rozegrał, ale gdyby się nad tym dłużej zastanowić, czy mieć wywalone na logikę, jak to W W E potrafi, to dałoby się tutaj zrobić to i to z jakimś dobrym przytupem. Uważam, że ten heel turn nadchodzi raczej pytanie nie czy, a po prostu kiedy. Cody celebrujący wygraną, pojawia się Orton, aby się z nim cieszyć i boom, R K O czy coś takiego. Albo Cody, jak to potrafi, po prostu schyla się, aby pocałować matę po walce i widzimy tylko but Ortona zza kamery i boom, punt kick.
Ponownie dodam, że z logicznego punktu widzenia mamy tutaj braki, nie ma tutaj takiej typowej kotwicy, która mogłaby nam to wszystko jakoś ściągnąć razem. Ale prawda jest też taka, że W W E ma bardzo często w to wywalone. Ważny jest sam moment, ważne są wyświetlenia na social mediach, ważny jest pop, który był tutaj po prostu olbrzymi, a nie to, czy to rzeczywiście trzyma się jakoś kupy, czy nie. Możecie mi dać zresztą w komentarzach, czy wy widzicie jakąś logikę tutaj, czy może jednak nie wierzycie w przejście Ortona na złą stronę mocy. Na dany moment już wiemy, panie i panowie, że walka Drew McIntyre kontra Cody Rhodes będzie zamykać WrestlePalooza. Biorąc pod uwagę fakt, że to będzie main event, plus te wypowiedzi Huntera o niespodziance i patrząc na to, że W W E ostatnio stara się każde P L E zamykać jakąś niespodzianką, jakoś, jakimś pojawieniem się czy coś, więc pytanie, czy tutaj mogą się na coś zdecydować? Czy te dwa scenariusze, o których powiedzieliśmy, czy może coś zupełnie innego? Nie dzieje się na tym show absolutnie nic nadzwyczajnego. Czasami przed galami P L E mam takie uczucie, że brakuje mi lekko czasów, gdzie to my byliśmy osobami, które sami sobie budowali mocny hype. Wiecie, siedzimy, budujemy fantasy bookingi, nasze oczekiwania wzrastają, a po gali albo jesteśmy zadowoleni z tego, co widzieliśmy, albo lekko rozczarowani z powodu tego, że nasze oczekiwania się nie sprawdziły. Moim zdaniem jest to absolutnie naturalna część oglądania wrestlingu i nie ma nic w tym złego. Teraz zresztą jest podobnie, jednak zachowanie W W E się zmieniło i moim zdaniem to lekko przeszkadza. Te wszystkie wypowiedzi Nicka Khana przed galami, czy teraz te wywiady Huntera, który twierdzi o tym, że to będzie wielgachne show, szykują się niespodzianki, wielkie atrakcje, o pff, masakra, co to będzie. Czasami brakuje mi tego, że czekamy bez większego pompowania balonika na dobre wrestlingowe show. Bo wiecie, tak naprawdę teraz show może być do dupy, ale jeśli będzie jeden viralowy moment, to W W E uzna to za sukces i będzie o tym trąbić przez następne dziesięć lat. Wypowiedź Huntera mi lekko przeszkadza, bo buduje wielki hype, czy tego chcemy, czy nie. Natura człowieka sama z siebie to robi. Ktoś mówi o niespodziance i człowiek w głowie zaczyna myśleć o tym, co to za niespodzianka może być. Wcześniej mogliśmy obwinić sami siebie. Teraz, no w sumie możemy dalej o sami siebie obwinić, że się hypujemy na W W E, ale no nadal federacja ma na to wpływ. Czasami fajnie by było, gdyby federacja skupiła się na logice, na storyline'ach, na dobrej walce, a nie na tym, czy coś im pójdzie po sieci viralem, pomimo tego, że sami twierdzą, że mają wywalone w głosy w internecie. I nie zrozumcie mnie źle, nie twierdzę, że W W E nie potrafi, tylko dla nich teraz ważniejsza jest otoczka, a nie jakość produktu. To jak dostać pod choinkę opakowanie P S pięć, w którym znajduje się Xbox. Fuj. Zdjęcie na Instagrama z pudełkiem P S pięć można pyknąć i dostać kilka lajków. Patrzcie, jakim jestem gamerem, ale w środku, no, jest Xbox, więc come on. Mam nadzieję, że W W E lekko z tym przystopuje i skupi się na promocji produktu, a nie budowaniu hype'u. No bo teraz E S P N zaczęło dodawać posty o The Rocku i sam The Rock zaczął promować dzień przed galą WrestlePalooza, a dobrze wiemy, że on przecież za darmo takich rzeczy nigdy nie robi, na tym polega jego postać, trzeba mu zapłacić, albo on ma jakiś biznes w tym. Pojawił się na pierwszym Raw na Netflixie, pojawił się na kilku innych galach, które były pierwsze w czymś tam, więc pojawienie się na WrestlePalooza, która jest pierwszym P L E od W W E na E S P N, czy kogoś by to zdziwiło? Na tym show mogłoby się tak naprawdę nie wydarzyć nic ponad przeciętność, jeśli chodzi o hype, ale jeśli my jako fani dostajemy dobre walki i pchniemy historię do przodu, to przecież bylibyśmy z tego jak najbardziej zadowoleni, prawda?
A wy, co chcecie, aby się wydarzyło na gali WrestlePalooza? Czy według was powinno się nawet wydarzyć na tym show? Czy według was jest szansa na zwycięstwo Drew McIntyre'a w walce z Codym Rhodesem? No i jakie niespodzianki zapowiedziane przez Huntera mogłyby się tutaj wydarzyć? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej, jestem naprawdę ciekaw waszego zdania na te wszystkie tematy. Jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za dalszą pomoc w rozwijaniu naszego kanału, a szczególny buziak kieruję w stronę Podkreśnika i John Cena pięćdziesiąt cztery. Dziękuję wam bardzo. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.